Cześć, siemano widzowie, z tej strony Naoto, odcinek z Bloons Tower Defense 6 i dostajemy Wizard Monkey. I... Serio? Tak trzeba odblokować? Co jest? Oczywiście mamy nowy skin do Psy'a, który jest prześliczny według mnie. To jest nieważne. Coś jeszcze? Muszę kupić w końcu Corvusa, Admirala Brickella, Adorę i Rosalię. No. I kurde, chciałem dzisiaj nagrać odcinek z tą nową małpką, ale mam pomysł, widzowie. Wow. Ale fajne. Fajne, bo mi samo odblokowuje. Tak? A, tu już nie. Ale tu pokazuje, że mogę. Aha, czyli teraz trzeba po prostu mapy przechodzić, a nie z poprzedniej tej. No to ja mam wszystkie mapy. No. Fajnie. To ja myślę, widzowie, że weźmiemy sobie dzisiaj Loxy, Hard i Magic Monkeys Only, żeby te popsy po prostu wbić. Bo niby mógłbym teraz wyłączyć nagrywanie i to wbić samemu, ale po co, jak mogę to wbić z wami? 3 miliony popsów nie będzie jakoś chyba ciężko, ale to nie jest najważniejsza część odcinka, więc sobie to przyspieszymy akurat, bo najważniejszą częścią odcinka jest co innego. Dlatego to możemy sobie skipnąć. Według mnie nie jest to wymagane. Jeśli spytacie mnie. I tak samo jakby, no oczywiście będę tutaj używał 555, no bo czemu nie? Kto mi zabroni? Dosłownie nie gram po to, żeby to przejść jakoś fajnie, tylko po prostu faktycznie chcę nie? Tą nową małpkę. Duży zasięg mamy, co widzowie? Taki spory, myślę. Chociaż kurde 3 miliony, patrzę na to, że oni mają po paręnaście tysięcy dopiero. No to może nie będzie takie łatwe, jak myślałem, że będzie. Nie no, damy radę, ja wierzę, że damy. Tu damy sobie super małpkę. O, level up, fajnie. Zawsze chętnie przyjmę. Weźmiemy sobie Robomonkey. A jakie ona ma w ogóle rzeczy? Albo nie, nie patrzę na razie. Ile już mam? 150 tysięcy dopiero. Fajnie. Na razie oni... Chociaż w sumie patrzę na to, że oni już zaczynają robić duży. Czy to będzie aż takie trudne? Mi się zdaje, że nie. Tutaj Tech Terror. Dobra. Oczywiście lecimy dalej, nie? Myślę, że kolejna super małpka tutaj. I to będzie Dark Knight. Z czym? Z Plasma Blast. I trochę sobie zwolnimy, bo już gierka zaczyna ścinać. No i w sumie Epic Range też mu mogę dać. I tutaj mogę dać Ultra Vision. Okej, no ile już mamy? 284 tysiące? To co to jest? To nie są popsy? To ja nie wiem.
No ale dobra, niech to sobie idzie na razie. Nie wiem, czy nie będziemy musieli kupić coś jeszcze mocniejszego, szczerze mówiąc. Możemy sobie kupić co? Etiena. Gdzie jest Etienne? Tutaj. Żeby dał nam wszystkim kamuflaż. Ezili, bo ona na Moaby jest dobra. I nie wiem, Admirala Brickella. Bo tak. Ile mamy popsów? Ja pierdzielę. Ona jest mega tania, to jest najtańsza małpka z magicznych w sumie. To może znaczy, że też będzie najgorszą. Szczerze mówiąc, ale mam nadzieję, że tak nie będzie jednak. Okej, BAD to tak na chillku. Także fajnie. Zastanawiam się, co kupić. Nie wiem, czy nie kupię Archmage. Chyba tak to się czyta, nie wiem. No, fajnie. I co teraz? Nie wiem. W sumie. Ale zaczynam mieć małe problemy i nie wiem, czy nam coś nie przejdzie za chwilę. Spirit of the Forest zapomniałem kupić. Ja pierdzielę. No właśnie, coś mi nie pasowało. Teraz. Jeszcze Avatar of Wrath kupię i będzie dobrze. Ile? Ja. O, to będzie ciężkie, widzowie, to będzie bardzo ciężkie. Chwila, jaki może być najlepszy tryb na to? Na pewno gdzieś, gdzie nie ma Moabów. Tak sobie myślę. Przecież nie wiem, w sumie ja się nie znam na Bloonsach, jestem... A jestem, widzowie, najgorszym graczem Bloonsów. No dawaj, dawaj, bo ja chcę już kamuflaż dla wszystkich. A nie, już chyba dał, nie? Tak, dał. No to dobrze. Kupujemy Avatar of Wrath od razu. Dobra. Superstorma nie będę kupował. Myślę, że którejś z tych małpek ulepszymy sobie. A tu już mamy ile? Prawie pół miliona, czyli jesteśmy w 1/6. Nie fajnie. Ja bym chciał już być dalej. Oni szybko już levelują. O, wow. O nie, 10 żyć poświęciłem, nie wiem nawet na co. Dobra, mówi się trudno. Jeszcze jakiegoś bohatera mogę postawić, który by pomógł? Benjamin z kasą. Co ty? To są widzowie bliźniacy wszyscy. Oni... O ile? Ja pierdzielę. Nie, to ich nie ulepszam. To szósty poziom jest najważniejszy. Teraz, on już będzie robił dużą kasę. Dobra, ja sobie myślę... Myślę, że The Anti-Bloon jednak sobie kupimy. No, on już 1000, a oni mają ile dopiero? Nie, też już mają 1000 w sumie. Ale on ma więcej. Ale dobra. Ile mamy popsów? To jest dla nas najbardziej ważne. 600 tysięcy dopiero. Ja pierdolę.
Jedna piąta dopiero. Dobra, damy radę, damy radę, widzowie. To jest do zrobienia. Dzisiaj nie lubię takich, że zamiast odblokować rzeczy, no w sumie nawet spoko, no bo co, by po prostu dali? Beast Handler też był przecież za wyzwania, nie? No tylko w sumie nie tak źle. No i dawajcie mi te 75 tysięcy. No, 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 no. No jeszcze troszkę. O. No i fajnie. No i zaraz można. No i co, widzowie? Ja wam teraz zostawiam was. W sensie wy zostawiacie mnie. I widzimy się, jak uzbieram te 3 miliony. Postaram się przynajmniej. O, zobaczcie, widzowie, jakie karaoke, co się dzieje. Jeju. Co jest grane? A damy system radę? Dobra, bo się miałem nie odzywać, to widzimy się później, widzowie, znowu. Chyba że przegram to teraz. Nie gadaj. Nie, wygraliśmy, no to dobrze, to widzimy się znowu później, pa pa. <clears throat> Widzowie, przedłuż umowę i dobierz do abonamentu smartfon Samsung Galaxy A35 5G tańszy aż o 600 zł. Nie zwlekaj, skorzystaj z super oferty w Play, przyjdź do naszego salonu, zadzwoń pod jakiś tam numer i poznaj szczegóły. Pozdrawiamy zespół Play. Widzicie, widzowie, ile osób do mnie pisze? Niesamowite, nie? Nie wszyscy naraz, nie wszyscy naraz. Oni zrobili kasę jakąś? No niby zrobili. O, za chwilę mogę kupić Dark Champion. Fajnie. Ile mamy popsów? <laughs> O Jezu, jak mało. Ja nie wiem, widzowie, czy ja dzisiaj dam radę to zrobić dla was. Dobra, nie, nie, nie przeszkadzam wam. Róbcie se coś tam, co się. No ja zrobię cięcie, więc nawet nie róbcie nic, tylko oglądajcie ciągle, bo tu będzie cięcie teraz, o tu. O, no i widzowie, przegraliśmy sobie. 151 runda, więc w sumie fajnie. A, jeszcze jeden poziom, nie? I dopiero będą te lepsze, nie? Co ja chcę ulepszyć? No chyba support, nie? Tylko co? O, to jest spoko, w sumie to mogę. Tylko ile kasy to bierze? Jezus! O co chodzi? Ile jeszcze? A. Nienawidzę tego! O! Ale możemy zobaczyć, jak on działa! I dostaniemy jego ten, tak samo jak było z Beast Handlerem. Okej, to możemy zobaczyć sobie, czemu nie? Mermonkeys! Most monkeys only know about them from after-school cartoons and storybooks, but here they are in real life. What I can tell you is that they can go on land or water, but they seem much farther when placed on water. They're certainly more at home there. Their tridents look sharp, which should make them good against grouped bloons. Let's see if that theory holds any water.
No dobra, no to startujemy. That mermonkey just upgraded to tier 3 on the middle path. I can feel the chill in the air. Their tridents now have an icy magical aura. The tridents will freeze balloons and a magical wave grows as the projectile travels. This is quite exciting. I want to see if the wave breaks when it gets too big or hits something. You could surf on those waves. Amazing. A, bo ja mam przyspieszenie, o Jezu. Wow, that mermonkey just called a monster up from the depths. Those are some slimy looking tentacles. My PhD in abyssal creature biology is being put to a good use. Dobra, nie chcę mi się już tego czytać, już mam dość. Ale to jest jakiś tam potwór, tak? Tak, rozumiem, przynajmniej on może kamuflaż bić. Mega ładna jest ta małpka w ogóle. Dobra, tam, no, kolejny tier trzeci, okej. Ta muzyka, nie słyszę tej muzyki, bo mam swoją odpalam na słuchawkach. Ale dobra, A, mogę kolejną postawić, tak? Okej. I którą my tu mamy ścieżkę? To jest z umiejętnością, czy to jest ta? O nie, złą wziąłem. A, to jest kolejna! Okej. I co możemy? Weźmy to. I to. Aha, victory. Okej. Home. I teraz to. Zrobiłem sobie, bo czemu nie? Ciekawe, czy na tym popsy się naliczają, szczerze mówiąc. Ło, co to? A, wiem, co to jest za mapa, dobra, ważne. Okej. Coś tu mogę postawić? Tutaj, Saudę. Okej. Tutaj myślę, weźmiemy sobie to. Nie wiem, to. A to, to. I to. O kurde. No i przegraliśmy, nie? A nie, jeszcze nie, dobrze. Dobrze, dobrze. To musimy kupić. To ulepsza resztę. To musimy kupić na pewno. To jest wymagane, widzowie. Bardzo wymagane. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze troszkę kasy. To. Wow, co jest? Tu się by to... O, to jest drogie. A to? O, to może kamo usuwaj. To sobie to weźmiemy w sumie. Jak to może kamuflaż usuwaj, to czemu nie? Dobra. O! Tylko to musi iść zasięgu, tak? A to weźmy, dajmy tutaj. I co to robi? Nie wiem. A niech sobie będzie. A właśnie, tutaj może byśmy sobie kupili o to. I to. To brzmi jak pomysł. I możemy sobie Ballistic Missiles kupić. A on? O, hotshotsy. No i teraz. Okej. Jeszcze to się by przydało. Arctic Night. Oj, to może ten, metalowy bić. To ja bym to wziął. W sumie, czemu nie? I właśnie, helikopter. To teraz, no.
No i teraz lepiej. Także ja myślę, że pozbieramy sobie na to Arctic Knight, który robi najmniej damage'a, on. A najwięcej on ma. Ale to wiecie, na razie to jest takie, że w sumie nie wiem nawet, jakie upgrade'y są lepsze, nie wiem nic o tych małpkach praktycznie. Jak na razie. Ej, nie! Teraz jest droga, co jest? Czemu wtedy kosztowała 270 niby? Nie wiem. Czy jest najdroższą zaraz po supermałpce? No ciekawe. Ale zbieramy na razie na to. Może teraz będzie jeszcze więcej damage robiła. Znaczy nie powinna, bo może metalowe bić, nie? Ło! Czy to jest mroczne? To jest jakiś wojownik? A to jest takie miłosne. Chyba miłosny, nie wiem. Czy ja mogę go tu postawić, to? Mogę. Ale postawimy tutaj. I ja myślę, że to jest najlepsze. I to. Jeśli mam być 4, chociaż nie, ten robi dużo więcej damage'a. A jeszcze jak mu. Ło! No dobra, to błąd zrobiłem. Ale dobra, niech będzie ten. Niech będzie, niech będzie. Już kupiłem, to kupiłem, tak? Jezu, jak mi gierka ścina dzisiaj. Przecież mam na speeda na najmniejsze, nie wiem czemu. Ło, tutaj chyba skilla trzeba odpalić, no właśnie. Ale dobra, bo dwie ścieżki mamy różne, zaraz ten. I ją weźmiemy to. Kurde, gdzie ja go mam postawić? Tutaj go stawimy. Okej, to będzie to. To. O, to, no. O, to jest lepsze, no. Lepsze niż to. Chociaż to jest ten ręcz, nie? Ale ten ręcz to ja mogę po prostu postawić tutaj. Zrobić tak. I oni teraz nie mają range'u? A, to tylko ta ma większy range, tak? Dobra. No weźmy jeszcze raz to. Nie wiem w sumie, czy to jest dobry pomysł. Patrz na to, gdzie to postawiłem. Także to sprzedam. I postawię tutaj. O. I tutaj. Weźmiemy sobie to. I może teraz zrobi trochę większy damage. Nie wiem w sumie. No ale tak zrobiłem, tak będzie. Ciekawe, czy tutaj się te popsy naliczają, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że tak jednak. Bo jak nie, to nie fajnie. Dobra. I tu weźmiemy. O, i może teraz coś więcej zrobi. Nie wiem, w sumie, ale tak zrobiłem, tak zrobiłem. Tu nie można stawiać? Aha. No to druid musi iść tutaj. No i druid of the jungle oczywiście. No to w sumie tylko to muszę kupić. I tyle. I Jungle's Bounty teraz.
Czy jemu coś możemy kupić? No moglibyśmy mu kupić Deadly Precision w sumie. Tu nic. Nie stać nas. Hm. Mamy Bukanerów. No a tutaj Destroyera teraz kupuję i lecimy. To na hardzie chyba, nie? Tak, bo 2700 kosztuje, czyli to jest hard. O kurde, prawie przegraliśmy. Się nieciekawie zrobiło. Dlatego tego Destroyera chcę kupić jak najszybciej. Kurde, bo się robi niefajnie. On zrobi dużo damage'a. On robi taki średni, no bo nie ma tego upgrade'u. Muszę ten upgrade mu kupić. Zdecydowanie. Bo tak to tego ten wyprzedza. No jak to kupię, to już będzie dobrze. To już jest fajnie wtedy. To już wtedy jest bardzo fajnie. Aha, to jest ten skill, że te małpki, że bluny. To co na trailerze widzieliśmy. Okej. Teraz czaję. No to ja myślę, że dwa skille użyjemy. Yeah, take that ZOMG. Tak, to jest dobre. To jest takie bardziej taktyczne niż pod damage stricte. To nie jest złe, to jest dobre. To jednak wycofuję. Kurde, nie to. Chciałem. O kurde. Nie, dobra, daliśmy radę. Ale ja chciałem triple guns, armor piercing, darts i hit tipped. Tutaj akurat. Dobra, muszę skilla użyć, bo przegramy. A już jesteśmy blisko, także nie możemy tego przegrać teraz. To by było żałosne, widzowie. Żałosne. Bardzo żałosne. Według mnie. Dlatego nie możemy przegrać oczywiście. Gdzie ja tu mogę stawiać, kurde? Tu się nie da? Czemu? Głupie to. Oj, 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 oj. Dobra, myślę, że tutaj my Moab musimy i na strong. I to by się przydało. Mogę mu kupić to, to i downdraft mu kupię. Bo kurde, ciężko nam idzie. Downdraft, dobra. I teraz. Bo ich nie mogę 5-5-5, bo jest to zabronione. Jego mogę w sumie, żeby kamuflaż im bił. Jeszcze. Mogę mu Cannon Shipa kupić. Tak w sumie. Żeby jeszcze więcej bił. Tylko nie wiem, czy to się zepsuje w sumie, bo nie pamiętam. Kurde. Wow. No było blisko na pewno. Nie, to się nie zepsuło, więc jest dobrze. Kurde. No jest blisko, jest kurde blisko, jego muszę. Teraz. Teraz już nie będzie tak blisko, widzowie. Teraz jestem pewien, że tak blisko już nie będzie. A użyjemy sobie skilla. Też mogę na ostatnią rundę zostawić, żeby tak fajnie było w sumie. Ale który najwięcej damage'a zrobił? O, wygraliśmy, okej. Ale ja chcę review i tak. On zrobił 6500, czyli mało. 96 tysięcy, 52, 12, 69, 101 tysięcy, czyli on zrobił najwięcej damage'a nam. Oczywiście Ktoś więcej zrobił? Tak, Maciuś Piratek Junior. I on nie zrobił. Nie. Czyli Maciuś Piratek Junior zrobił najwięcej damage'a. No nieźle. No i dostajemy. Juhu. Nie, nie chcę replay. Na pewno nie. Zobaczmy, czy. Co to za achievement? Jakiś nowy, nie? Jakby spoko, bo achievementy, ale to jakiś nowy. Czy nie? I tak, czy to się liczyło? Liczyło się, dobra. Tylko 2 miliony mi zostały. Juhu! Kurde. Chciałbym zobaczyć, jak oni wyglądają, no ale nie mogę. On jest taki, potem taki się trochę mało zmienia. Tak wygląda i potem tak, okej, on jest ładny. Ale chyba ten mi się najbardziej podoba. On się robi taki ciemny. Taki, dweller w ogóle. I potem taki, fajny, fajny. A ten też jest w sumie ładny, bo taki Poseidon ala, nie? Nawet jest Poseidon. Lord of the Abyss i The Final Harmonic. Ile? O, a jest zlikowane! <laughs> Czyli tak wygląda piąty tier. Ten Abyssal Lord. Tak ten Poseidon i tak The Final Harmony. Okej. Ładny, on jest bardzo ładny. Wszystko, ona jest ładna ta małpka bardzo według mnie. A to jest banner. Kogo to jest? Mortar Monkey. Okej. I ładny ten, do Rosalii według mnie bardzo. Monkeys. Nie, ja chcę Avatars. Okej, wszedł ten właśnie. Coś jeszcze? Mam? Ten? Czemu go mam? Nie wiem, kurde. Ale ja i tak uważam, że to jest najładniejszy, widzowie. Ten druid to było najładniejsze, co miałem kiedykolwiek. Chociaż faktycznie ten był też bardzo ładny. Ten też był ładny, mi się podobał. Ten Sushi Ben też był ładny. A ciekawe, ile osób pamięta mój stary awatar na YouTubie. Aż chwila, poczekajcie. Aż go, widzowie, poszukam wam. To będzie tutaj. Aż go sobie poszukam. Jest. Jest mój stary awatar. Czy ktoś go jeszcze... Nie, to nie ten. Czy to ten? To ten, czy to nie ten, widzowie? Nie, to nie jest mój awatar. To jest to, co ja mam w tym prawym dolnym rogu, nie? Ja miałem jeszcze inny awatar. To pewnie kojarzycie. Albo zobaczcie, widzowie, to. O Jezu. Widzieliście kiedyś coś takiego? Widzieliście kiedyś, widzowie? <laughs> Co tu jeszcze? A nie mam tego screena? Awatara mojego nigdzie? Myślałem, że będę miał. Jezu. Są w ogóle części moich miniaturek.
Na przykład kto pamięta to? Kto pamięta to? A nie, bo to nie jest moja miniaturka finalna, tylko to jest przed jeszcze obróbką. O, tego nikt nie będzie kojarzył. Nikt, a nikt. Aj, się trudno mówi. Dobra widzowie, ja się z wami żegnam. Będziemy musieli sobie zrobić test kiedy indziej. Ja spróbuję te popsy pozbierać i jak będę miał, to jak najszybciej spróbuję nagrać test. A ja się na dzisiaj z wami żegnam. Cześć, yo i siema!